Zapraszamy do wysłuchania w wykonaniu ptaków naszej szkoły piosenki Pink Floyd Wish You Were Here.
So you think you can tell heaven from hell, blue skies from pain? Can you tell a green field from a cold steel rail? A smile from a veil? Do you think you can tell? And did they get to the train? Your heroes for ghosts, all ashes for tears, hot air for cool breeze, cold comfort for change. And did you exchange a walk on by the war for a lead role in a game?
Black and white. Try to keep an open mind, but I just can't sleep on this tonight. Stop this train, I want to get home and go home again. I can't take this speed, it's moving in. I know I can, but honestly, won't someone stop this train?
Ci na dnie, zgubiłaś się w tym tłumie. Wyciągam do ciebie moją dłoń. Odpowiedź na wszystko się znajdzie. Na wilczu Tylu korytarzy szukałbym Tezeusza, lecz my możemy to zrobić gdzie indziej. Nie łamiąc zasad, zaufaj mi. Czwarte liceum ogólnokształcące, wszystko możesz tu znaleźć. Czwarte liceum ogólnokształcące, granatowy sens. Czwarte liceum ogólnokształcące, wszystko możesz tu znaleźć. Czwarte liceum ogólnokształcące, granatowy sens.
Ja nazywam się Magdalena Mościńska, jestem z klasy drugiej D, czwartego liceum.
Mhm. Dobra. Magda, co tu się dzisiaj dzieje w ogóle? Albo od tygodnia co się dzieje w waszej szkole?
Od tygodnia odbywa się u nas już drugi tydzień kulturalny, który zaplanowaliśmy. To jest tydzień muzyczny. W pierwszym tygodniu, który się odbył, to był tydzień tańca. No a teraz właśnie tydzień muzyki świętujemy na każdej przerwie taką wspólną zabawą właśnie to zorganizowane wydarzenie.
Mhm. Dzisiaj pobijaliście rekord, zebraliście wszystkie osoby, które grają na gitarach w waszej szkole.
Tak, udało nam się zebrać większość, niestety no, też dużo osób jest chorych i troszkę zmniejszyła nam się ta ilość, mniej było trochę osób niż to było zaplanowane, ale to już była taka pokaźna ilość. Także to było ponad 20 osób.
A ile osób grało? Mhm. Co graliście?
Graliśmy przebój Pink Floydów Wish You Were Here.
Rozumiem, że ten tydzień był tydzień taneczny, tydzień muzyczny, a kolejne tygodnie.
Kolejne tygodnie zaplanowane to jest Tydzień Żywego Słowa, tydzień na scenie i na ekranie i tydzień sztuk plastycznych.
Powiedz mi, co wam daje takie nietypowe akcje właśnie, które organizujecie w tej chwili na przerwach?
To niewątpliwie bardzo integruje wszystkich uczniów szkoły. Przy wspólnej zabawie to jest zupełnie inaczej niż normalna przerwa, na której gdzieś każdy stoi tylko ze swoimi znajomymi i ją spędza gdzieś we własnym gronie. I to jest bardzo integrujące, naprawdę wszyscy bawią się razem i z tych samych rzeczy się cieszą. I przede wszystkim też poznajemy swoje nawzajem talenty, bo dużo osób tak normalnie nie jest znanych z tego, że na przykład śpiewa albo gra. Czasami odkrywamy talenty swoich na przykład kolegów z klasy, o których nie wiedzieliśmy i bardzo to jest takie ubogacające, myślę, dla uczniów naszej szkoły.